Cześć, witam Was w moim następnym filmie na tym kanale. Dzisiaj będą sobotnie obowiązki w hodowli królików. No czyli sprzątanie klatek, tam w środku ogarniania i tym podobne. Myślę, że dzisiaj filmik będzie ciekawszy niż poprzednie. No i też myślę, że Wam przypadnie do gustu. Standardowo zostawcie łapeczki w górę oraz subskrypcję. I chciałbym Was jeszcze zaprosić na live'a dzisiaj o godzinie 20:30. Być może będzie przedłużany. Zobaczę jeszcze, coś się ogarnie. Dobra, no to ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Ten filmik nagrywam 9 października i dzisiaj był pierwszy przymrozek u mnie, gdzie ja mieszkam. Tutaj Wam pokażę na dachu. Dach jest siwy. Jest dokładnie -1 stopień. No i czuć ten mróz, czuć, czuć. No ale to już tylko świadczy o tym, że zima zbliża się wielkimi krokami. No a tutaj zacznę sprzątać. Już ogólnie tutaj jest posprzątane, tylko tu trzeba się pozamiatać, bo tutaj wczoraj robiłem. Chciałem jeszcze tamte, no ale nie zdążyłem, bo już było ciemno. No tutaj sobie zapaliłem ledy, no i było ok. No i trzeba to posprzątać, tam posprzątać, no i wiadomo, środek. Jedzenie dać królikom, co zrobię oczywiście teraz jako pierwsze. Później sprzątanko, ogarnianie, no i oczywiście na wieczór potem też jedzonko. Dobra. No i teraz sobie zrobię mieszanki dla królików. No i te wszystkie te pajęczyny trzeba poomiatać wszystko. Kurom może przy okazji też posprzątam, bo to już dawno nie miały. A jak już wszystkim, to wszystkim. A to się jeszcze zobaczy. Już tam pszenicy prawie już nic nie mam. Ale może jeszcze wystarczy do tego czasu, dopóki skończy się to, żeby później wszystko na raz kupić. Dobra. Daję szybko królikom jedzenie, wypuszczam kury, bo kurczę już też się nie niecierpliwią. No, to widzimy się za chwilę.
I to są szczęśliwe króliki. Odpoczywają sobie, ładnie leżą. No. A. Się obrócił. To są zadowolone króliki. Zobaczcie, jak tu jest czyściutko. Chyba jeszcze nigdy, odkąd mam króliki, a już mam dość sporo, bo ponad 4 lata, nigdy nie było tak czysto. Nie ma ani jednej pajęczynki. Tam mają było masakra przy kurach. Wszystkim królikom jest wszystko mają wysprzątane.
Mają świeżą słomę. Jak tutaj w środku klatki jakieś tam były takie resztki słomy wysprzątane. Nie ma... No zero pajęczyn jest, nie ma. Nie ma nic. Palnik, ogólnie też opalałem drzwiczki palnikiem. Tam, gdzie były pajęczyny pomieszane z sierścią, bo to jest ciężko z miotką ściągnąć. No i po prostu opalałem to palnikiem. No i bardzo super to wyszło. Nie ma nic. Na zewnątrz jest to samo. Jest naprawdę, jestem się mega zadowolony. To okno już mogę chyba zamknąć, bo już... O, wyleciał tam za okna już troszeczkę. Zaś to uprzątnie, tutaj też czyściutko. Tu było tyle kurzu normalnie. Wziąłem sprężarkę i to wszystko fajnie wymiotłem tam przez drzwi. No. Kury też zadowolone. O, jest nawet jajco. No. Sorki, że nie nagrywałem, ani jak nic nie sprzątałem, ani tego już nie opalałem. No ale nie chciałem tego nagrywać, bo już tyle tego jest u mnie na kanale, że może dopiero kiedyś. Ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze muszę przykręcić paśnik tam do samicy NC, bo tam nie ma. I jeszcze muszę rozdzielić samczyki, a samiczki w podpalanych czarnych. Tak więc to jeszcze nie jest koniec.
For I will fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me. For I've loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone. Just have regrets. Oh, no, oh, no. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget the time I lost, with no regrets.
Jak widzieliście na filmie, tutaj jeszcze przełożyłem dwa samce podpalone czarne od samiczek. Tak więc cała ta klatka znów jest pełna. Zapełnione są wszystkie komory królikami. No i to tyle w tym filmiku, tych sobotnich obowiązków. Jest wieczór, jest już zimno, więc kolejna zimna noc. Prawdopodobnie znów ujemną temperaturą, lecz tym razem prawdopodobnie jeszcze niższą. No to co? To tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. No i do kolejnego filmiku. Trzymajcie się. No i cześć.